Ostatni dzień mojej podróży do Peru. To jest ujęcie za dnia na hotel, w którym spędziłem noc. Pokażę na szybko, dlatego że kierowca już na mnie czeka. Okazało się, że samolot mam o czternastej, o jedenastej już musimy wyjeżdżać. Dobra, zmykam do kierowcy.
Tarde me estoy yendo a Pisco, a Pisco.
Jedziemy teraz tą drogą, którą wczoraj szedłem do restauracji. Szedłem tam prosto, my skręcamy w lewo. Ale będziemy właśnie przejeżdżać tą okolicą, gdzie wczoraj wieczorem byłem na spacerze.
Ya, papá, a ver si calculas si estás por acá el sábado. Claro, está bien, está bien. Ya, ok, papá, estamos en contacto. Mario. Mario Hotel.
Ja, Mariusz.
Uh, last time you visit Larcomar?
Yes, yes, I was here.
La, yeah?
My hotel was, my hotel was something like two hundred meters from here.
Yeah, yeah, yeah.
Mhm. Widzieliście już jazdę po Stanach, teraz jazda po Peru będzie chwilę. Kilka minut nagram, więc jak komuś się to nie podoba, niech sobie przewinie od razu. Dodam, że tutaj w Limie nie ma praktycznie obwodnic, nie ma autostrad, więc jeżeli ktoś chce przejechać z jednego krańca Limy do drugiego, no to cały dzień musi prawie spędzić w samochodzie, bo to miasto jest olbrzymie. I jeździ się właśnie tak jak tutaj, o. A potem się dziwić, że wypadki tu są. Kawałek dalej jesteśmy, zobaczcie jakie piękne widoki. Wjeżdżamy właśnie na dół, o tam jakiś statek chyba wojenny. O i par na paralotni ktoś lata.
W każdym razie zobaczcie, jak tutaj ładnie to wygląda. Po lewej ocean, a tu taka jakby naturalna zapora przed tsunami, yy, powodziami i tak dalej. Ta droga, którą teraz jedziemy, ona się ciągnie chyba praktycznie przez całe, yy, przez całe Peru. Przy nabrzeżu. O, a tam, gdzie widać te tarasy, to właśnie byliśmy wczoraj. Ciekaw jestem, jak często tutaj jakieś obsuwiska się zdarzają. O, widzicie, ostrzeżenie przed tsunami.
Restaurant.
Mhm.
Rosa Náutica. Restaurant.
Good restaurant?
Yeah, restaurant. It's very good restaurant. High class. <laughs>
Not for me, too expensive, I think. Z tego, co zauważyłem, to tutaj są podobne zasady w ruchu drogowym jak na stoku narciarskim. Czyli jeżeli ktoś jest chociaż kawałeczek przed wami, dajmy na to pół metra, i wam zajeżdża drogę, to nic nie szkodzi, on ma prawo wam zajechać. No zobaczcie, znowu. Do you have problem with tsunami here?
Hmm. Only speak, pero no, now no. Pero maybe, a ver, dos mil, estamos dos mil doce, maybe five years before.
Five years ago, yes?
Yeah, see the beach. Aquí.
Mhm. Czy pięć lat temu tsunami tutaj uderzyło? But you are safe because you have this natural...
Sorry.
But you are, you are safe.
Ah.
Nie wiem, jak to nazwać po angielsku. Tak by nie zrozumiał, bo on bardzo słabo po angielsku mówi. O, zobaczcie, surferzy. Surfers. A, to jest droga ewakuacyjna w ogóle przed tsunami. Mhm. Nie wiem, czy widzieliście, co było napisane na drodze. Kurwa. Ale w znaczeniu zakręt. Żeby nie było, że przeklinam.
Chciałbym wam nagrać, pokazać, jak oni tutaj jeżdżą. Na przykład tutaj mamy dwa pasy, a zobaczycie, że trzy cztery auta będą się na tych dwóch pasach ustawiać. A sama tutaj zajeżdżanie drogi to jest na porządku dziennym. Miraflores. Czy Miraflores to będzie tak samo jak Callao? Jakaś dzielnica chyba e, Limy. Ulica? Oni tu zawsze stoją. Widoki ładne. Magdalena. Turyści. Droga na Ostrołękę. Może jakiś wypadek uda się nagrać, bo dosyć często się tu zdarzają. Ale nie życzę nikomu. Nie wiem, czy widzicie, jak on przecina te... Jak teraz i tak się hamuje z tego, co widzę. Ale dla niego to nie robi różnicy, czy prawy pas, czy lewy, czy środek. Zobaczcie, jaki ładny autobus. Okej. Teraz wjechaliśmy w zupełnie inną uliczkę i zobaczcie, że ona wygląda bardzo podobnie jak te poprzednie. Zazwyczaj to jest właśnie dwa pasy w jedną, dwa pasy w drugą. Tylko najgorsze jest to, że oni, na przykład taksówkarz potrafi się na takim pasie zatrzymać na dobrych pięć minut i rozmawiać z klientami, pytać ich o coś i tak dalej. I korki się wtedy właśnie tworzą. Zobaczmy, jakie auta tu jeżdżą, a to jest tak zwany tuk-tuk. <laughs> One są bardzo popularne w Indiach, w ogóle w takich krajach właśnie, nie wiem, rozwijających się, że tak powiem, ale tropikalnych. Też nie wiem, czy Indie można nazwać krajem rozwijającym się, jak to jest potęga atomowa. My jesteśmy sto lat za nimi.
Ja zdaję sobie sprawę z tego, że mój angielski jest kaleczny, ale to dlatego, że zwyczajnie nie chce mi się go uczyć, ale korci mi za to, żeby uczyć się hiszpańskiego albo koreańskiego, ewentualnie japońskiego, ale bardziej hiszpański albo właśnie koreański. I będę musiał, nie wiem, będę musiał, e, mam taki fajny słownik e, z, tam z wieloma językami elektroniczny. Wiadomo, że słownik to nie wszystko, ale nie chodzi mi o jakoś poprawne wysławianie się, ale chociaż o to, żebym się potrafił dogadać tutaj na mieście z kimś, no nie? To może nie będzie już ostatnie ujęcie, teraz mamy czteropasmówkę, więc całkiem nieźle. Grupo Pana. Mm, mm. A to co za aparat? No okej, wystarczy tego, to macie teraz jakieś pojęcie, w jaki sposób się jeździ po Limie. Chociaż tak mówię, no nie udało mi się nagrać, albo inaczej, wyłączam kamerę, jak stoimy w korkach, a wtedy najczęściej jest takie przeciskanie się bardzo chamskie, gdzie kilka samochodów na przykład na jednym pasie się próbuje zmieścić, to jest bardzo głupie. I wtedy to jest, zdarza się najwięcej takich stłuczek. Nie wypadków, ale stłuczek. Otarć i tak dalej. To jest teraz najbardziej popularny środek transportu tutaj w Peru, takie właśnie busiki. I właśnie kierowca powiedział mi, że za rok czasu likwidują wszystkie te małe takie właśnie busy i będą tylko oficjalne właśnie autobusy takie e, zarządzane przez miasto. I ponoć szykuje się ogromny strajk, ponieważ bardzo dużo ludzi żyje tutaj z tego. Naprawdę to jest bardzo popularny środek transportu. I jak oni to tutaj zamkną, to dziesiątki tysięcy osób pracę straci. A ciekawy jestem, czy on się tutaj wryje? A, miałem już nie nagrywać miasta. Okej, w każdym razie, jak widać, dojeżdżamy do lotniska. Aeropuerto. Jeszcze szybka informacja, to samo tutaj będzie z taksówkami zrobiony porządek. I okej, z tego co wnioskuję, chodzi o to, że e, taksówkarze czy ci z minibusami, oni nie płacą tutaj podatków, bo nikt nie jest w stanie ich kontrolować. I dlatego chcą to wszystko tutaj zrobić bardziej oficjalnie, czyli będą normalne autobusy, a każda taksówka będzie musiała mieć, tak jak u nas, jakiś tam taksometer, nie wiem jak to nazwać, kasę fiskalną czy coś tam, będzie zarejestrowana i tak dalej.
Ale w sumie mądrze, bo y, rząd więcej zarobi, będzie miał wtedy, będą mieć pieniądze na, na rozbudowę infrastruktury i tak dalej. Pomników o aspekcie religijnym tutaj nie brakuje. Jakaś wyschnięta rzeka tam jest. Jesteśmy na lotnisku. Pokażę je. Mamy tutaj tablicę informacyjną. Tu są odloty, szukamy mojego samolotu. I mój jest tutaj San Jose, czternasta piętnaście. I tam się będziemy odprawiać. Tak wyglądają nasze bilety. Przyzwyczajajcie się, bo one zawsze są podobne, ale troszkę, troszkę się różnią. Taka Airlines wyglądają właśnie tak. Czyli o trzynastej piętnaście, o czternastej z hakiem wylatuje, ale do samolotu zaczyna, zaczynamy wchodzić o trzynastej piętnaście. I to jest dla was bardzo ważna godzina, żebyście zdawali sobie sprawę z tego, o której zaczyna się e, <laughs> boarding, nie wiem jak to po polsku nazwać. E, żeby się nie okazało, że na przykład będziecie o czternastej, a czternasta piętnaście wylot, bo już będzie zamknięta bramka, prawda? A tutaj już będzie z, z San Jose do Miami. Jestem troszkę za wcześnie i dlatego nie ma jeszcze informacji na temat, e, z której bramki będę odlatywał. Dlatego pozostaje nic innego jak zwyczajnie gdzieś sobie przycupnąć, nie wiem, zjem sobie może. Ci karatecy za mną, przybliżę tak ukradkiem. A, to są masażyści. <laughs> Masażystki dwie i masażysta, a teraz za mną są te fotele, na których można sobie usiąść. Ciekaw jestem, ile to kosztuje, a nawet sprawdzę. E, za piętnaście minut dwadzieścia pięć solas, podzielić na trzy, jakieś osiem dolarów to wychodzi. Pokazywałem wam już chyba kiedyś te magnetyczne kulki, to chyba im w ogóle nie schodzi. Ile było, tyle jest. Mam, mam przynajmniej takie wrażenie, ponieważ trzydzieści trzy solas, czyli no kurczę, jest, no to jakieś dziesięć dolarów wychodzi za taką małą paczuszkę. Tego jest tam kilkanaście sztuk najwyżej. Założę się na przykład na Allegro czy eBayu, można to kupić dziesięć razy taniej. Dzisiaj zjemy sobie tutaj, to też jakiś fast food, ale lokalny. Takie rzeczy mają. Podstawowe w sumie, wszystko tak w zachodnim stylu. Ale wezmę sobie połówkę kurczaka. Przy okazji pokażę ceny w McDonaldzie obok.
Pamiętajcie, ceny w solas podzielcie przez trzy i wyjdzie wam dolar. Uwinęli się dosłownie w dwie minuty, wygląda to bardzo apetycznie. Kilka sosów do tego. W każdym razie co, frytki, kurczak, jakaś sałatka, cola i za to trzydzieści solas, dziesięć dolarów. Ja mówię o tych cenach, żebyście sobie zdawali sprawę, jakie są ceny. Z tym, że z tego co zauważyłem, to ceny na lotniskach nie zależą od kraju, w jakim się jest. Czyli czy jesteście w Singapurze, czy jesteście właśnie, nie wiem, w Peru, to ceny są podobne. Lubię, jak na lotnisku są takie stacje z możliwością podładowania telefonu czy też laptopa. Uwierzcie mi, że na dziewięćdziesięciu procentach lotnisk nie ma czegoś takiego i pomimo tego, że się płaci ogromne pieniądze za usługę lotniskową, to nawet sępią trochę prądu. Ok, tu jest nasza bramka. Wszystko o czasie, więc teraz sobie usiądziemy i przeczekamy te pół godzinki. Swoją drogą ciekaw jestem, ilu z was wie, co to jest. W każdym razie ochrona na lotnisku nie wiedziała i musieli się chyba w dziesięciu spotkać i narazić, żeby stwierdzić, czy mogę to wnieść do samolotu, czy nie. Będąc na lotnisku udało mi się połączyć z wirelessem, ponieważ jest tutaj za darmo, jak się okazuje. I pierwsze, co oczywiście robię w takiej sytuacji, to wbijam na YouTube'a i czytam wasze komentarze, a że nie byłem tam od, od dłuższego czasu, to uzbierało się ich sporo. W każdym razie przykra sprawa wyszła, dlatego że okazuje się, iż Rock ma jakieś kłopoty teraz, są jego filmy usuwane i tak dalej. Z jednej strony jest mi przykro, ponieważ na pewno nie chciałem mu zaszkodzić, a ci, co twierdzą inaczej, są zwyczajnie w błędzie, ja nikomu źle nie życzę. Z drugiej jednak strony nie mogę się poczuwać do tego, do odpowiedzialności, ponieważ ja tylko wyraziłem swoją opinię, to, co powiedziałem, miało ręce i nogi. Jeżeli on ma jakieś kłopoty, to nie... Okej, może ja byłem przyczyną w takim, w tym znaczeniu, że zacząłem dyskusję na jego temat, ale samo rozpoczęcie dyskusji yy, nie, nie jest powodem za, yy, usuwania filmów z jego kanału.
Continuamos abordando el vuelo con destino San José.
No okej, tak czy inaczej, zastanawiam się, w jaki sposób...
Invitamos a los pasajeros que las sillas once a la veintiséis.
Cicho, kobieto, mówię teraz do ludzi.
Por favor, mantengan sus pases de abordar y pasaportes en mano.
W każdym razie zastanawiam się teraz, w jaki sposób tą sytuację wyczyścić, ale, ale jestem zdania, że jeżeli ktoś jest szczery i uczciwy, to sam się wybroni i nie ma sensu się jakoś, nie wiem, za nim wstawiać czy coś takiego.
We continue on the flight destined to San Jose Connections. We invite all passengers traveling for work eleven to twenty-six to board this moment. Please have your passport and boarding pass on hand.
On jest dość dorosłym człowiekiem, jeżeli nie okłamywał ludzi, jeżeli jest w porządku, to też nie ma się czego obawiać, prawda? A ja, no, ja staram się już w ogóle na jego temat nie wypowiadać, ponieważ też mi zarzucacie, kurczę, znowu o nim mówisz. No staram się o nim nie mówić, ale też nie mogę się pozbywać. Chcę być w porządku też wobec niego. Rozpocząłem jakieś tam piekło niechcący, ale rozpocząłem i w jakiś, chociaż w ten sposób mogę, e, mogę go wesprzeć, czyli mówiąc, że może powtarzając, żebyście tam nie, nie ubliżali mu, nie robili kłopotów i tak dalej. I ci, co twierdzą, że ja nie jestem szczery, tak mówię, jesteście w błędzie, ja jestem szczery, powiedziałem, co powiedziałem, bo jestem takiego, jestem takiego zdania, e, Usłyszeliście, jakie mam zdanie na jego temat, ale to nie znaczy, że źle mu życzę i to nie znaczy, że chcę, żebyście mu ubliżali i robili jakieś kłopoty. Okej, teraz będę wsiadał już do samolotu. Dla tych, którzy nigdy z tego nie korzystali, tak wygląda w środku rękaw, ten, którym się idzie do samolotu. On oczywiście jest rozsuwany, przesuwany i tak dalej, dostosowuje się do, do każdego samolotu. Wiem, że były tylko kłopoty z tym najnowszym Airbusem, ponieważ nie każdy, nie każdy z tych rękawów mógł się na taką wysokość podnieść, ale pewnie jakieś nowe zaprojektowali na specjalnie na ten cel. I jak macie pecha, to te rękawy nie są klimatyzowane, a jest bardzo gorąco i wtedy jest tutaj jak w piekle. W samolocie ktoś usiadł na moim miejscu, normalnie nie mam z tym problemu, ale jeżeli ktoś mnie na przykład zapyta, czy by pan uprzejmy się ze mną zamienić miejscami, ponieważ chciałbym siedzieć obok żony, dziewczyny i tak dalej. A tu okazało się, że taka rodzina chyba z siedem osób zajęli sobie miejsca, jakie chcieli praktycznie. I no okej, nawet bym się zgodził na jakąś tam zamianę, nawet po, nawet po fakcie, ale miałem do wyboru tylko miejsce w środku, a teraz mam przy oknie.
Tripulación de cabina, armar toboganes, reportar toboganes armados. Gracias.
I nie, mówię, może bym się zgodził, gdyby mnie poprosili o to, a nie gdyby tak chamsko to zrobili. W każdym razie postanowiłem, że powalczę o swoje miejsce, przeprosiłem i musieli się tam, musieli usiąść tam, gdzie powinni. I też musicie się z tym liczyć, żeby dokładnie zwracać uwagę właśnie na to, co jest na, na waszym boarding pass, ponieważ czasami ktoś wasze miejsce zajmie, ale to nie znaczy, że, że tak ma zostać, no nie? I lecimy podobnej jakości samolotem, podobnej klasy, czyli znowu są wspólne e, ekrany multimedialne dla wszystkich. Mam nadzieję, że przynajmniej filmy będą inne leciały niż, niż te, e, które oglądałem lecąc w tą stronę.
Estimados pasajeros, muy buenas tardes. TACA, una aerolínea miembro de la red Star Alliance.
Lima z lotu ptaka. <laughs> Zobaczcie, jak ładnie chmury od góry wyglądają.
En unos minutos estaremos aterrizando. A partir de este momento, el uso de equipos electrónicos no es permitido. Por favor, verifiquen.
Lądowanie w San Jose, Kostaryka. Niestety szyba zaparowana, więc bardzo mgliście to będzie wyglądało.
Stewardesy były obok, więc musiałem na szybko wyłączyć kamerę, ale poszły sobie, więc kontynuujemy. Już prawie wylądowaliśmy, a te stewardesy dalej chodzą. Mam nadzieję, że poszły sobie na dobre. Prawie jakby czołgiem lądował. Pierwszy raz jestem na Kostaryce. Może uda się nagrać lotnisko fajnie. Jak zwykle rzut okiem na tablicę informacyjną. Nasz lot jest o osiemnastej trzydzieści, a jest szesnasta pięćdziesiąt, mamy więc sporo czasu. Zobaczcie, tutaj akurat można zerknąć sobie, co jest poza lotniskiem. Zachęcająco to nie wygląda, ale tam dalej jest już lepiej. Kurczę, coś mi jednak chodzi po głowie, że możliwe, iż byłem na Kostaryce. Bo przyznam się, że byłem w tylu krajach, że już zaczynam się gubić. Ale chyba byłem na Kostaryce i nawet samochodem tutaj jeździłem, ale miałem kierowcę, jak się nie mylę. To teraz przejdziemy się, sprawdźmy jeszcze raz tą naszą bramkę. To jest bramka numer trzy. Okej, to tędy. Szkoda, że tak późno zacząłem nagrywać te vlogi, ponieważ tyle ciekawych miejsc w życiu widziałem i, i możliwe, że już do wielu z nich nie wrócę. Takich jak, nie wiem, Angola na przykład. O. A teraz pokażę wam to, czego mi najbardziej brakuje na Florydzie. Gór. Tam jest tak płasko, ogólnie południowe Stany są bardzo płaskie, mam na myśli Teksas, Louisiana, Floryda, Alabama. Strasznie płasko tam jest.
Wiele osób wciąż pyta mnie o to, jakim, jaką kamerą nagrywam, jakiego mikrofonu używam. To wszystko już było, temat wałkowany wiele razy. Dlatego zobaczcie proszę starsze filmy. Tam kurczę widzę, że jakaś burza się zbliża. Ostrzegali zresztą o niej, ale na chwilę obecną nic nie mówią o jakichkolwiek opóźnieniach. Powiem wam, że szkoda, że nie jestem typem zbieracza, ponieważ z każdego miejsca, w którym jestem, aż prosi się o przywiezienie jakichś pamiątek. Ale ogólnie stwierdzam, <laughs> zawsze dochodzę do wniosku, że to są pierdoły, które będą e, gdzieś tam leżały na półce, na półce i się kurzyły i że nie ma sensu tego ze sobą przywozić. Wielu moich znajomych zbiera e, magnesy na przykład na lodówkę, tak? Czy tam jakieś e, breloczki do kluczy. Czasami kupuję i wysyłam, ale tutaj zdzierałem po sześć i pół dolara za sztukę. Chyba ich pogięło. sześć i pół dolara za sztukę, potem jeszcze kilka dolarów za przesyłkę, razy kilka osób. I co? I spłukany człowiek. Całe to lotnisko międzynarodowe można przejść w minutę, naprawdę jest niewielkie. Kiedyś marzyło mi się, żeby pracować w, w tym, w tej stacji kontroli lotów, ale wydaje mi się, że jednak bym tego nie ogarnął. Wieża kontroli lotów, tam stacja. Mm. Skończył studia i teraz pracuje głową. Jak na hot doga za siedem i pół dolara to nie zaszaleli. Zobaczcie, sucha bułka z tym, z kiełbaską i saszetki z keczupem i musztardą. Żenada naprawdę. Tutaj widzę, że są cały czas jakieś roboty trwają na tym lotnisku. Jeżeli ktoś z was narzeka na taką pracę w budowlance, przy kopaniu rowów na przykład, to niech się zastanowi, czy lepiej być kopiącym, czy kopanym. Więc nie jest najgorzej. Może zawsze może być gorzej, nie?